Top pięć zbanowanych kart Pokémon. Miejsce drugie. Misty. Każdy fan Pokémon zna Misty. Twarda, lojalna, wrażliwa. Była sercem pierwszej generacji. A teraz wyobraź sobie kartę, która pokazuje jej łzy. Na angielskiej wersji Misty roni łzę, podczas gdy Squirtle patrzy na nią z troską. Subtelna, poruszająca scena. Ale to, co zachodnia publiczność dostała, to był tylko cień oryginału, bo w japońskiej wersji Misty jest naga. Nie ma tu żadnej dwuznaczności. Trzyma Staryu, łzy lecą po policzkach, a jej ciało, osłonięte tylko światłem i cieniem, jest zupełnie nagie. Nie erotycznie, dramatycznie, ale Zachód nie zrozumiał. Cenzura wygrała. Karta została wycofana, a oryginał stał się jednym z najbardziej kontrowersyjnych artów w historii T C G. Dziś Misty's Tears to karta legenda. Płacze? Tak, ale to kolekcjonerzy płaczą, kiedy widzą, ile ta karta kosztuje. Zostaw suba, bo miejsce pierwsze to już nie są łzy, to totalny hardcore.